Musiałam zerwać z luprem. Musiałam się od niego wyprowadzić. Mama mnie tutaj zabrała, to ona mnie zmusiła. <laughs> Teraz tutaj siedzę sama. Nie mam nikogo, nikt mnie nie kocha. <laughs> Jeszcze tutaj dostaję jakieś ciastka. <laughs> Tak kochałam luferka, ale on jakąś dziewczynę sobie inną znalazł. Jakąś Gwen Stacy, czy tam nie wiadomo kogo. <laughs> Jakąś blondynę. Wiem, przefarbuję się na blond. Boże, to jest przecież świetny pomysł. Ale wtedy będę, będę brzydka i gruba pewnie. Dobra, to ciastka. Dzięki, dzięki, yy, Ronsia, za ciasteczka. Tylko nikomu nie mów, że tyle jem, bo wtedy wszyscy będą myśleli, że jestem gruba. <laughs> Dzień dobry widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Martyncjusz i, i dzisiaj opłakujemy moje zerwanie z luferkiem. <laughs> Ja wcale nie chciałam z nim zerwać, ale mama powiedziała, że muszę z nim zerwać, bo on sobie jakąś inną dziewczynę znalazł. <laughs> Zostawcie widzowie łapkę w górę. Jedna łapka w górę to jeden procent więcej szans, że będę szczęśliwa. Eee! Zostawcie też widzowie subskrypcję, bo lecimy teraz po jedenaście tysięcy subów. I, i jeszcze komentarz zostawcie, Martynka będzie dobrze. To wam serduszko zostawię.
Przestań jęczeć, Boże święty!
Przestań! Zostaw mnie!
Przestań, to ty przestań, już mam ciebie dość!
Daj mi spokój!
Daj mi spokój! Ty daj mi spokój! Turcia, nie no, ty ciągle płaczesz.
O!
Ja zaraz będę musiała, będę musiała do laryngologa iść, no.
No przepraszam.
Rosia, weź się uspokój. Ale nie ciastkami, tylko weź no, przytul ją.
Nie mam trochę jak tutaj przejść przez te ciastka.
Chodź może na dół.
A po co?
Porozmawiamy sobie, no nie siedź tak sama, chodź Ronsia. Tego kwiatu przecież pół światu, on nie był dla ciebie wystarczający. On kolory nosił, był taki kolorowy i to w ogóle było okropne.
No, no ale... No ale ja go kochałam i on mnie też kochał.
Zobacz, tutaj masz zupkę. Zrobiłam ci specjalnie i naprawdę nie ma co się przejmować.
A co to za zupa?
No, z krwi nietoperza.
O, moja ulubiona.
Moja też. Postawię ci na stole.
No to ja usiądę. Widzowie, słuchajcie, moja mama robi najlepsze jedzonko na świecie, najlepszą moją ulubioną zupę na świecie.
O. Masz, Martynko, cały garn. Znaczy Wednesday, przepraszam.
<laughs>
Jezus Maria. Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Mamo, nie mów tak do mnie!
Nie chciałam. Przepraszam, nie, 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 będzie dobrze, będzie dobrze.
Tylko Lufer mnie tak nazywa. Rosia, zostaw już te kwiatki!
Dobra, daj spokój z tym luferkiem, nie chcesz o nim słyszeć.
Ale czemu? Co to było?
Bo nie ma dżemu.
Mamo, a ty kiedyś miałaś tak, że ktoś ciebie zostawił?
Tak?
Albo zdradził?
No nie, miałam tylko tego jedynego męża, no ale on mnie zdradził.
O, no wiem.
Tą Hiszpanką jakąś, nie wiem, tragedia.
A dlaczego on cię w ogóle zdradził?
Ona była moją w ogóle odwrotnością. Ona miała krótkie, jasne włosy, rozumiesz? Była taka opalona, była niska i to, nie wiem, w ogóle jakieś como estás, español, jakieś, nie wiem, w ogóle inne języki, rozumiesz?
Fu! No, no rozumiem, no, no, no.
Me gustas tus, como estás?
Me gusta stół? A co to znaczy?
Rozumiesz? Nie wiem, nie mam pojęcia, no.
Como te llamas?
Como te llamas, dokładnie, no to są jakieś w ogóle różne dziwne języki, no trudno, córcia.
Dobra zupa, mamo. Ja może się pójdę przejść na spacer.
Dziękuję. Na spacer?
No.
Dobra, możesz iść. Ja pójdę pozmywać, jak to zawsze. Ja.
O, y...
O, otwórz.
Halo!
A, a co wy tu
O, o
Halo!
robicie?
cześć Martyna!
Siema!
Już i na
Słuchajcie,
A któż to taki?
czarno?
ma, my się ubrałyśmy.
Ja wiesz, ja pocieszyciel jestem, mam kwiatki.
Tak, my pocieszycielki przyszłyśmy do ciebie.
Jezu, jak na pogrzeb.
One są takie same piękne jak ty.
Tak.
Kolejne kolorowe wynocha z tego domu w tej chwili!
Ale, ale my się specjalnie ubrałyśmy do
No proszę pani, my nawet
Wynocha!
sytuacji. Nie!
Mamo, mamo, przestań, przestań.
garniaka mamy dla pani.
To są twoje koleżanki?
No tak, tak, nie pamiętasz ich?
My,
Roncia, już przestań tym rzucać.
Jakoś dziwnie wyglądają, ale...
my przyszłyśmy po, na pocieszenie, bo my przyszłyśmy Wednesday pocieszać.
No dobrze.
Wednesday, tak, my wampiry jesteśmy, tak, tak.
Wednesday.
Ale jak nazwiecie ją Martyna, to będzie
Mamo!
O Jezu!
po prostu...
Mamo!
Co?
Wednesday, Wednesday, nasza
Nie, przestań!
Wednesday, Wednesday.
przyjaciółko, broń nas.
Chodź, broń nas.
Myślę, dobra, zajmij się nimi.
No to zajmę się nimi. Cho chodźcie, może na górę czy coś?
Dobra, Martyna. Znaczy, Wednesday, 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 tak.
Wednesday, przyjaciółko nasza.
Cho chodźcie.
Ale ciszej, bo mi uszy pękną w tym domu!
Chodźcie, chodźcie, oprowadzę was. Tutaj mamy... Tutaj kiedyś mój tata i moja mama mieli takie swoje pomieszczenie, bo oni robili, wiecie, yy, trumny, ale tata, a, ale no tak, tutaj leżał akurat lufer.
O, o. E, ktoś tu był? O. Martyna, już nie
<laughs> Ale, a
Nie
wspominaj o nim.
tata zdradził mamę z jakąś Hiszpanką, która miała na imię Como estas, muchachos, więc chodźcie.
płacz, nie przejmuj się tym niedołęgą.
No.
No, tutaj dalej.
Chodź, już idę.
O, otwarte, tutaj jest pokój Lufra.
Nie, my się z tobą idziemy, Martyna, Idź od niej.
Martyna, nie! Idziemy! I nie, Martyna, nie możesz o nim...
Tutaj jego komputer. Nawet pachnie.
E,
Co ty robisz?
Nie!
Nie ma tego już!
Nie! Nie ma...
Rozbieramy to!
Zbieramy, nie możesz o nim wspominać.
Nie ma.
Do pokoju, marsz. Nie będziesz, bo będziesz tylko go rozpamiętywać. I nie możesz. Go! Nie, idzie,
O, nie mogę nawet
Już
idziesz do pokoju.
zejść.
nie ma jego rzeczy.
A tutaj była łazienka jedyna w tym
Weźmiemy, my je schowamy.
Nie, nie
domu.
Palimy.
wyjdź stąd yy, drzwi, bo
Idź, idź, idziemy. Dobrze, no. Proszę o nim nie wspominać.
O, tutaj kwiatki od niego dla mnie. Ja byłam dla niego taka niemiła. Boże, czemu ja byłam
Martyna,
byłaś dla niego
taka niemiła?
ty byłaś super.
wspaniała, to on był okrutny dla ciebie, Martyna.
No właśnie. To nie, to, to wszystko jego wina.
Tutaj mam mój pokój, dużo ciastek, bo Ronsia dał mi tutaj dużo ciastek. Tutaj z nim omawiałam plan kradzieży pieniędzy.
Co?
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 Nic.
Jakich pieniędzy się nie podzieliłaś?
Że jakich pieniędzy?
Żadnych. No byliśmy w więzieniu, ale to nic. No, y, no tutaj, tutaj miałam z nim randkę, zrobiłam nam taki piknik mały.
Ale to...
A tutaj...
Nie, my to nie możesz o nim
Nie ma tego już.
A czemu mi psujesz płotek?
wspominać, nie ma. Bo nie ma, nie ma
Nie.
A tutaj...
tego. Zapominamy.
A tutaj o na górze sobie siedzieliśmy zawsze i sobie tutaj gadaliśmy.
Nie, tam nic nie ma, Martyna, chodź z nami na...
I tak no, tak miło było.
Nie.
Tylko proszę nie psujcie mi domu.
Martyna, ale patrz, teraz jest nowa era, nowi chłopacy będą lepsi, mówię ci, i nowy chłopak jest w szkole.
Teraz jesteśmy my. Tak, zna, tak, znajdziesz sobie lepszego.
Nowa era to chyba takie podręczniki w szkole były.
Martyna, będzie dobrze, przecież e, znajdziesz sobie nowego i w ogóle tak naprawdę to przyjaźń jest najważniejsza.
Ale ja nie chcę nowego, ja bym chciała z lufrem tak.
Ale niepotrzebny ci on.
No bo my sobie obiecywaliśmy, że my już będziemy razem na zawsze do końca życia, a nie jesteśmy na zawsze razem, bo zerwaliśmy.
No ale chłopak, nieściala można przesunąć. E,
Ale ja z nim nie jestem nawet, więc jak mam go przesunąć?
no ale dobra, nieważne, dobra, ale wiecie, będzie, e, przecież dwudziestego siódmego będziemy mieć wyjazd na Irlandię, będzie tak fajnie.
Będzie super.
No właśnie.
No, no niby tak, no ale no wiecie, tak przykro mi, no tak bez niego, ja taka już przyzwyczajona.
Będziemy się malować.
No ale ja taka już przyzwyczajona, że ja z nim jestem, wiecie.
No i zrobimy sobie, ale zrobimy sobie piżama party, całą noc będziemy.
Ale ostatnio w szkole był taki ładny nowy chłopak, co z- mówiłaś, że z nim jesteś.
O, no właśnie.
Yy, to był
No właśnie, taki...
Taki fajniejszy, na czarno był.
lufer!
Jak to lufer?
To był lufer, tylko że przebrany.
On był ładniejszy.
Nie wyglądał jak lufer, to na pewno nie był on.
Nieprawda, tamten był ładniejszy.
Był jakiś za ładny, ale...
No, za ładny był.
Ale znajdziesz sobie nowego najwyżej, a jak nie znajdziesz, to pamiętaj, my zawsze jesteśmy z tobą, nigdy cię nie zostawimy jak on,
No
Ale to ja jego
pamiętaj.
patrz, jeszcze jest tak.
zostawiłam. No bo on mnie zdradził, czyli on w sumie on mnie zostawił. <laughs>
Ale w ogóle jak ty z nim zerwałaś?
No bo, no znaczy, no, no w sumie to, no bo było tak, że mama do mnie przyszła i mi powiedziała, że on mnie tam z jakoś zdradza, z jakąś Gwen Stacy, no właśnie nie wiem, ale mama mi powiedziała, że, te, że, że tak niby jest.
Czyli ty z nim zerwałaś, nawet nie wiedząc, czy on cię zdradza.
No, no w sumie to... No w sumie to tak, ale i nie. No bo mama powiedziała, że on mnie zdradza z jakąś Gwen Stacy, no to z nim zerwałam. Przyjechała po mnie i powiedziała, że Martyna, wracasz, znaczy Wednesday, wracasz do domu i mieszkasz tutaj ze mną.
Ale no, wiesz, no mo- a może twoja mama kumała i może jeszcze z nim porozmawiasz.
Moja mama nigdy nie kłamie.
Ale...
Pamiętaj, że jak to się nazywa, mo- twoja mama nie lubiła luferka, ale kobiety nigdy nie kłamią, więc lufer musiał cię zdradzić.
Właśnie.
No właśnie.
No, to prawda, dobra, masz rację. E, macie rację, dziewczyny, ale pamiętaj, naprawdę, nie no, nie możesz smutać, już, już nie smutaj.
No dobra, no to już... No dobra.
Ale patrz, jeszcze jest Dev, jeszcze jest Pikacz, Tobie.
Dev Pikachu! Dziewczyny, a, a myślicie, że szukanie teraz chłopaka jest okej?
Nie no, coś ty!
Nie, to najpierw trzeba się wyszaleć, jakaś impreza.
Jeszcze za wcześnie.
Impreza?
Impreza i możesz pofiltrow- e, pofiltrować, ale nie być.
Po, poflirtować?
Pofiltrować.
Po, pofiltrować?
Tak, filtr taki, wiesz, przez sitko ich.
Filtr wodny? <laughs> Przez sitko. Czyli mówicie, że nie, że teraz powinnam mieć czas dla siebie, tak? Że, że, żeby,
Właśnie tak.
Tak!
żeby skupić się na sobie i tak dalej i tak dalej.
Tak. Tak, właśnie tak.
Tak jak ostatnio robiłyśmy ciuszki, coś w tym stylu.
No dobra.
Tak.
Dobra.
Droga córko, dzisiaj znajdziemy ci przyszłego męża.
Przecież, proszę pani, nie, proszę pani,
O!
Ale blondyno, siadaj na krzesło i się nie odzywaj!
przecież to jest fatalny pomysł. Ale proszę pani, to jest, nie.
Nie denerwuj mnie! Siadaj na
O, siadaj, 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 bo ona ci zaraz tą sikierą jeszcze pacnie.
Jezu!
Ale mamo, jak, jak to?
Proszę.
Jakiego męża? Czy z jakiego... Czy...
No normalnie, takiego przystojnego, nie jak ten twój jakiś luferek, jakieś
Gdzie? Ale...
Ale to jest fatalny pomysł.
luferki, jakieś, nie wiem.
Ale to... Cie, mamo, ale to, to ciebie zostawił tata dla Hiszpanki.
Proszę pani.
Jeszcze raz o niej wspomnisz, a ta siekiera wyląduje, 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 wyląduje. Nieważne, gdzie wyląduje.
W tym kominku, który cię gryzie.
Wpadłam na pomysł, że dzisiaj do dyspozycji będziesz miała stu facetów.
Sto?
Jezu, proszę pani, ale ona, ona przed chwilą zerwała i z luferkiem, znaczy, e, no ten.
No? Jak ty z nim wytrzymujesz? Powiedz, jak ty z nim wytrzymujesz?
No trochę nie wytrzymuję, ale tam wiesz.
Ale czy pani ma coś do mnie?
Ale miałaś usiąść na krzesło!
Ale, ale proszę pani!
Ale kiedy, czemu ty mnie nie słuchasz? Jezus Maria, nie trzymam zaraz, normalnie wyjdę z ciebie, stanę obok, zrobię fikołka w...
No mów, mamo, no. Mamo, mów.
Tak. Ja mówię, ty słuchasz. A nie, ty mówisz, ja słucham.
No tak. No, ale...
A ja?
Ona mówi, nie, ona nie mówi, dobra.
No ale, ale dlaczego stu?
Aha.
A dlaczego na przykład nie pięciu?
A czemu tylko pięciu? Przecież wiesz, taki wy- szeroki wybór, jak normalnie wędliny, rozumiesz, takie wędliny, tak stoisko z wędlinami, no.
Jakie wędliny? Ale, ale poczekaj, to... Jak? To, to teraz mam wybierać?
Tak, przygotowałam wszystkich wampirów, wilkołaków, nietoperzów z naszej okolicy.
Co?
Co?
No!
Jezus
Gdzie
Fajnie, co nie?
Maria.
oni są? W domu? Halo, gdzie?
Na zewnątrz.
Gdzie? Przed drzwiami?
Pani oszalała!
Nieważne.
Oszalała pani!
No ja nie oszalałam, to ty oszalałaś.
Ja tutaj nikogo nie widzę, czemu kłamiesz?
No nie kłamię, zamykaj te drzwi, bo zimno. No, no, o, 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 o. Nie. Zapraszam do tylnego wyjścia.
No to idę.
Boże, to jest fatalny
Boże święty.
Ale będzie super, jest!
pomysł. Nie będzie.
Co to jest?
Ej!
No.
Boże, jedyny!
Tu ludzi, skąd ich wszystkich wzięłaś?
Troszeczkę tylko.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, pani Wednesday. Dzień dobry, pani Wednesday.
Tam nawet Elmo jest. Karias, widzisz to?
No widzę właśnie, ja się zastanawiam. Jak?
Fajnie wygląda.
Jezus Maria.
Witam was wszystkich, tu Morticia. Adams, już niedługo nie Adams, bo mąż mnie zostawił, ale witam was wszystkich z innego świata, wilkołaków, wampirów, nietoperzów i was w ogóle wszystkich. Ogólnie za chwilę będziemy wybierać dla mojej kochanej córusi Wednesday męża.
Mamo, ale ja nie chcę.
Ale milcz!
Co tu się dzieje?
No ale proszę, ja chyba jeszcze Lufra kocham.
Nie! Jak sami widzicie, ma złamane serce, ale to nic, zaraz to naprawimy. Zapraszam pierwszego kandydata. Proszę się przedstawić, mój przystojniaku, wampiraku.
Hej Wednesday, mam na imię Nathan, jestem wampirem, y, straszę tutejszą wioskę y, co noc.
Nie no, zabawny jest, fajny, podoba mi się.
E, Bolą cię nogi, bo cały dzień chodziłaś po mojej głowie.
No bolą cię czy nie bolą cię te nogi, no?
Mm, dobrze, Wednesday, co myślisz?
Nie, ja, ja, ja nie mam nóg.
Dobra, e,
Powiedz coś jeszcze więcej o sobie, dlaczego akurat Wednesday?
E, Wednesday jest z rodziny Addamsów, jest bardzo mądrą oraz piękną dziewczyną e, oraz słyszałam, że aktualnie jest wolna.
Jak ci się podoba Wednesday? Ten kawaler.
Yy, fajny, nie chcę, dobra, prawo, prawo, prawo.
Fajny? Dobra, to proszę na prawo.
zdajesz. Tylko przepuściłeś, Boże, co to za wybór?
Nas... Ale to było chyba lewo. To, to prawo, dobrze, nieważne. Następny kawaler, zapraszam. Witam.
Co to jest?
Proszę się przedstawić i opowiedzieć coś o sobie.
Cześć. Cześć, Wednesday. Mam na imię Karol i mam tysiąc pięćset trzydzieści dwa lata.
Trochę stary, mamo.
Jak to? Stary, ale jary.
Co?
No, zobacz jaki kawaler.
No ale, no nie.
Nie podoba ci się?
No, no trochę nie.
Martyna, to nie będzie dobry wybór.
Czemu?
Proszę, odrzućmy go od razu.
No dobrze, skoro tak córka mówi, to następny, wynocha! Ale... No Jezus, gdzie on poszedł?
Na lewo, na
Na
Trzymajcie mnie!
lewo.
lewo!
Na lewo!
Moje lewo.
Zapraszam następnego kandydata.
O, jaki słodziak!
Ojejku.
O!
Nazywam się Steve i chcę, żeby została moją kochaną.
O! Prawo, prawo, prawo! Jezu!
Opowiedz coś więcej o sobie.
Moja, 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 moja.
O,
Dobra, Martyna, na prawo, na prawo.
A ile masz lat?
Jak Mar...
Jedenaście.
No to prawo, w prawo, prawo, prawo.
Dobra, na prawo, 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 prawo.
O, przepraszam, Ronsia.
No dobrze.
Najlepszy wybór jedyny w ogóle.
I następny kandydat. Zapraszam na scenę.
O, ten jest fajny.
O.
Jaki kawaler, Martyna.
Mamo, jest młodszy od ciebie.
Jej. Przepraszam. Dobrze, opowiedz coś o sobie.
Witaj, Wednesday, jestem wampir Elwood. E, przyszłem tutaj, ponieważ dzwonili do mnie z nieba i mówili, że im anioł uciekł, ale spokojnie, nie powiem im, że tu jesteś.
No dobrze, co myślisz, Martyna?
Podoba mi się to.
No dobra, to może powiedz coś o sobie.
Mam dziewiętnaście lat i jestem z bardzo daleka.
A jak daleka powiedz?
O.
Skąd jesteś?
Nie, nie, taki...
Yy, za gór, za lasów.
O kurde.
No dobrze, mało satysfakcjonująca odpowiedź, ale niech będzie.
Mm. Mm.
Co myślisz, Martyna?
Lewo.
Znaczy, Wednesday, przepraszam, Jezus.
O, mamo, lewo, lewo, lewo. Oj, przepraszam, kogoś walnęłam.
Lewo, lewo, dobra.
Dobra, w prawo, niech ci będzie.
No idź prawo, prawo.
No jest na prawo. Oj, przepraszam, Ronsia, Boże.
No ale, no dobra. Następny kandydat poproszę.
Boże, boję się.
O Boże, jedyny.
Wow. Uaa! Jezu, jeszcze głową kręci dookoła.
Dziadek Mróz?
Dzień dobry, nazywam się y, Tone Drukarka Otsuki, pochodzę z klanu Otsuki Kosmicznego.
Niemożliwe.
Przyszy, przybyłem zdobyć życie z tej planety w owoc, który przedłuży moje życie, ale skończyłem w ten sposób.
O.
Czyli jesteś duchem?
Nie, jestem
A.
Znaczy, ten pan ogólnie wygląda jak Dziadek Mróz i trochę mnie to
kosmitą.
Trochę tak.
zastanawia.
Mm.
Jest taki trochę zabiały i w ogóle nie podobają mi się jego kolory. No ale co sądzisz, Martyna?
Ja, ja bym wzięła w lewo.
Moim zdaniem jest też za stary trochę.
No, trochę za stary, wygląda jak mój tata.
Nawet lewo, to zapraszam pana na lewo.
No, dosłownie.
Nie wspominaj go.
Przepraszam, mamo!
Mam już dość, Jezus. Kolejny kandydat! A to nie jest ten sam pan.
O.
Nie, to nie ten sam.
Cześć.
Hej.
Przedstaw się.
Jestem Idris, mam dwieście pięćdziesiąt lat.
Ile? Coś jeszcze może?
Jezu.
Przeliczając na wasze mam osiemnaście.
O.
A, no to dobra, to lepiej.
No, w sumie spoko.
Okej. A coś więcej o sobie?
Kocham kolory, ale jeżeli ich nie preferujesz, to mogę to zmienić dla ciebie.
Dla mnie?
No cię kur...
Lufer by czegoś takiego nie zrobił.
Przestań o nim gadać, zamilcz w końcu! Będziesz opłakiwać tylko tego jednego, no!
Przepraszam! No, przepraszam.
Wyjdzie z siebie dzisiaj.
Martyna, przecież on już nie istnieje w twoim sercu, nie ma go.
To jak, pan na lewo czy na prawo?
To ty zadecyduj, mamo.
Ale to, ale to ty wybierasz.
O, cześć piękna.
W lewo! Za takie coś w lewo!
W lewo, dobra, w lewo, nie, w lewo.
Lewo, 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 nie dół!
Nie tam!
Znaczy przód, tył, lewo!
Lewo!
Lewo, lewo, lewo.
Tam. Dobrze, Boże. Dobrze, że go nie wybrałaś, oj, dobra.
Na, na, on nawet nie zna kierunków.
Dobrze. Wracając, kolejny kandydat.
O, ten jakiś taki shy boy.
Możecie troszeczkę szybciej, bo nie mamy tyle czasu na wizji.
Tak, taki trochę...
Powituję, jestem Marek, twórca kroparek.
Co?
Opowiedz coś o sobie może?
Mam dziewiętnaście tysięcy lat i
Ile?
Dobrze, to opowiedz coś jeszcze o sobie. Gdzie mieszkasz, skąd jesteś?
z Bytomia.
O Boże, lewo, Boże!
O Boże, lew!
Lewo, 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 lewo!
No to lewo, lewo. Zapraszam pana na lewo. Kolejna osoba.
O!
O!
Tak.
Dzień dobry.
W końcu ktoś inny niż wampir.
Zapraszam pana tutaj, tutaj, tutaj.
O!
Niech pan coś o sobie opowie.
Dzień dobry. Nazywam się Fredmund Estis, mam siedemnaście lat i przyszłem spotkać tutaj, miejmy nadzieję, przyszłość mojego życia.
O.
Co?
E, powiedz coś więcej.
Martyno, co? Boże. Wednesday, co myślisz?
A, powiedz coś o sobie więcej. Skąd jesteś? Co robią twoi rodzice? Czym się zajmują? Ile masz lat?
Jakie masz hobby?
A nie, mówił ile ma lat.
A, no tak. Jakie masz hobby? E,
A, ma długie pazury.
jakie jedzenie, jakie jedzenie preferujesz?
Eee, no to wywodzę się z Asgardu.
O, z Asgardu!
Co, je, o kurde.
Moje, moje zainteresowania to polowanie na ludzi nocami oraz
Już myślałam, że powiesz, że ja.
Oj.
wycie do pełni księżyca.
Ale nie zjesz nam Martyny, prawda? Nie zjesz mi Martyny.
Nie zjem.
Na pewno, jesteś pewien.
No to chociaż to dobrze.
Piękności się nie zjada.
No dobra, prawo, niech ma.
Kolejna osoba.
Wow.
O, kurde.
Witam.
Dzień dobry.
Nazywam się Mirosław Towns. Mam dwieście osiemdziesiąt cztery lata.
A na nasze to ile?
osiemnaście.
Aha.
O, no.
No, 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 no może być, no.
No tak może być tak.
Powiedz coś o sobie.
Powiedz, e, e, jakie masz hobby na przykład?
O, no, no, no.
E, Interesuję się e, graniem w szachy.
O, nie lubię szach.
O!
No, słabo.
Lewo, nie, nie lubię szach, wybacz.
Lewo. Lewo, proszę pana, lewo, lewo, lewo.
E,
On chyba nie ma jednak tych osiemnastu.
Tak. No chyba jednak.
Dobrze, kolejny zawodnik.
Trochę stary.
Oj.
Witam wszystkich tu serdecznie.
O!
O Boże!
Rocket! O Boże, prawo, prawo, prawo!
Brawo, brawo!
Dajcie mi coś powiedzieć o sobie.
Ale brawo już, jak coś to jesteś zaakceptowany przez nas.
No, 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 no dobra, no dobra. O, Ronsia nawet się cieszy. Powiedz coś o sobie.
Generalnie to jestem Rocket. Przybywam z dalekiej galaktyki, do której mogę cię zabrać.
O!
A, o kurde.
No?
Mam siedemnaście lat.
Dobrze.
No.
I co jeszcze?
Y, czym się interesujesz?
<laughs> O!
Czym się interesujesz? O!
O!
Interesuję się takimi brońkami.
O!
Takie piów.
O.
O, ale fajnie.
Strzela tak szybko, jak moje serce bije dla ciebie.
Ło, ale bo komuś krzywdę zrobisz tutaj.
O! Kurde.
I co myślisz, Martyna?
No to jest słodkie!
Ty, tak, jestem na tak. No to prawo.
Dziękuję.
No to biegnij. Nie
Ale
A to jest lewo.
tu, nie tu!
to, ale to nie ta.
Nie tu! O, tu, dobrze, dobrze.
O!
Dobrze, następny zawodnik, zapraszam serdecznie.
O!
Wow.
<laughs> To jest Groot!
O! O!
O!
No to skąd jesteś?
O,
On mówi coś innego?
Wow,
fajnie.
Wy go rozumiecie?
ciekawie.
Bo ja nie wiem, co się dzieje trochę.
A, a, a dlaczego akurat ja? No, no, w sumie?
No, no, no myślę, że
I co myślisz, Wednesday?
No?
no, moim zdaniem ciekawie, ciekawe.
No, no moim zdaniem też. Nigdy z nikim takim nie byłam w sumie.
No, Ale przecież na prawo, moim zdaniem fajna, fajna by była decyzja.
No to na prawo. O, o.
Dobrze, kolejny zawodnik. Zapraszam
Bo...
O Jezus
serdecznie.
Co to jest?
Maria. Co to jest?
Antylopa?
Ale ma rogi.
Chyba tak.
Fajne takie rogi.
Mam wiersz.
O, a jaki?
Podobają mi się.
Powiedz.
Jestem wstydliwy, więc chciałbym, żeby ktoś za mnie go przeczytał.
Ja mogę.
Ja mogę.
Ja mogę.
O.
Mogę? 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 Ja to pięknie przeczytam.
No nie wiem.
No dobra, no weź.
No dobra.
Dokładnie umiem czytać jak coś, ale dobra.
O Boże.
Ale tam nie narzekaj. Gdy ci smutno, gdy ci źle, zawsze możesz przytulić się. No i pamiętaj, nigdy nie zmieniaj się, bo mi bardzo podobasz się.
Nie no, on ma skrzydła, będzie mnie zdradzał. Niestety na lewo, przepraszam.
No to zapraszam
Ale
No dobrze.
pana na lewo.
było dobrze.
Było dobrze, bardzo ładny wiersz.
Następny kandydat.
On jest
Następny kandydat. O.
O.
Dzień dobry.
O!
Dzień
Boże.
Dzień dobry.
dobry.
Dzień dobry.
Ale ma skrzydełka, Jezus!
Proszę
A, odwróć się.
Dobrze.
się odczepić od moich skrzydeł.
Ale fajne.
O, przepraszam. Dobrze, opowiedz coś o sobie. Na dystans.
Witam. No. Dalej.
Dalej.
No. Yy, Hej Wednesday, nazywam się Helut. Jesteś może magikiem, bo gdy patrzę na ciebie, wszystko znika.
O!
Twoja miłość do mnie też!
A! Martyna, nie płacz, nie płacz.
Mam taką supermoc, że mogę sprawić, że moje skrzydła i rogi znikną w każdej chwili.
O!
O!
Zaprezentuj.
Dobrze. Podobało się?
Wow!
Wow!
Wow.
No?
No Martyna, on mi się podoba, tobie się powinien podobać.
No to prawo!
A jeszcze, a ile masz lat?
Nie! Przestań, już cicho! Będzie prawo! Niech nic o sobie nie mówi.
Ale, ale, a jak on ma czterdzieści lat?
Prawo, prawo. Proszę pana.
Tak?
Trudno.
Cicho. Na prawo, do kolegów, koleżanek, wiadomo, do wszystkiego, do wampirów, do nietoperzy.
O, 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 o.
Zapraszam. Szybciej! Zapraszam kolejnego kandydata na scenę. Uuu,
Wow!
Wow.
skrzydełka! Jezus, Martyna, bierz go na tak, błagam. Opowiedz coś o sobie pierw.
Hej Wednesday, mam na imię Alex, mam dziewiętnaście lat. Moje ulubione picie to krew.
Ja bym wolała Steve'a.
Jestem krwiopicą.
O.
Lewo!
Lewo. Lewo. Są za duże szanse, że ją zaciukasz, więc się boję o nią. Dobrze, następny kandydat.
A to kto to?
Uuu.
Wow.
Wow.
Opowiedz coś o sobie.
Yy, cześć, jestem Max. Mam osiemnaście lat i w sumie to tak zachęciła mnie oferta tutaj.
Skąd jesteś?
Oferta?
O, oferta? Ale ja jej nie sprzedaję! Broń Boże!
Ale kobieto, chodziłaś po ulicy i rozdawałaś ulotki, kto chce przyjść.
Jezus! Precz, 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 precz!
Mamo!
E, prawo, lewo, prawo, prawo. Ale nie dawałam ulotek. Nic nie było. Dobrze, następny kandydat.
O!
O!
E, co to jest, Boże?
Co za ślimak?
Boże święty! Boję się, że tym śluzem by mnie obślizgiwał. Wolę lewo.
No, jest dosyć nieprzyjemny.
Zapach taki.
Uff.
Następny kandydat poproszę.
O! Tak trochę jak lufer wygląda.
Mm. Nie.
Przestań mi gadać o tym twoim lufrze!
Cześć, Wednesday, mam na imię Adam i ogólnie przychodzę z bardzo daleka, dokładnie z Transylwanii.
O.
O!
O, to imię tak trochę gorzej, ale, ale dalej kontynuuj.
Kiedy patrzę na ciebie, to wyobrażam sobie pełnię księżyca.
Czyli uważa, że jestem wielka jak księżyc, czyli gruba, lewo.
Nie, uważam, nie, uważam, że, że świecisz jak księżyc.
Lufer by mi nigdy nie powiedział, że jestem
Lewo, nie słyszałeś,
Nie,
gruba.
kolego!
nie, no na spokojnie, Martyna, będzie dobrze. Jeszcze dużo kandydatów na
Czemu poszedł na prawo, mamo? Miał iść na lewo.
Lewo. Kolego, czy ty wiesz, co to znaczy lewo? Lewo, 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 lewo.
No którędy?
Ała, au, bije. Dobra. Następny kandydat poproszę.
Tutaj, Jezus Maria.
Wow.
Witaj, jestem Antonio.
Proszę, jedyny, powiedz coś o sobie, może więcej?
Mam dziewiętnaście lat. Przybyłem tutaj z dalekich krain.
Jakich?
Oj, jaki? No właśnie.
Mrocznych.
Kojarzycie Hogwart?
Tak?
Tak?
Pochodzę z zakazanego lasu.
O.
O Jezu, ym, chyba bezpiecznie będzie, jak pójdzie na lewo, wiesz.
Lepiej będzie, jak pójdzie do mojej mamy.
O, tak.
Dzień dobry.
Idealna kandydat, pani Martysia.
Nie, nie, nie. Zapraszam na tamte le, lewo, lewo, lewo. Ja się pana troszeczkę boję. Dwa metry odstępu, wie pan, o co chodzi.
No dobrze.
Na lewo!
Już iść. Nie tam!
Dziękuję bardzo wszystkim za przybycie, ale teraz Martyna wybierze pięciu kandydatów, z czego jeden będzie jej mężem.
Mężem?
Jezu, mężem?
Mężem! Tak, dokładnie.
Mężem?
Zapraszam do kolejnego etapu.
Boże.
Ale zmienimy coś i to nie będzie mąż, tylko jakby dostanie randkę z Martyną.
Uf, no chociaż to.
No, no lepiej, Boże.
No Jezu.
Czemu lepiej?
No, nieważne, nie interesuj się.
No.
No dobrze, no to zapraszamy kandydatów, niech Martyna sobie ich wybierze.
Jezu, nie, no to jest nie.
Powolutku, na spokojnie.
Ile ich tu jest?
Strasznie dużo to ich wybrałeś, ja nie wiem. O nie, on zasnął.
No, jak Ola.
Popatrz. Ale no dosłownie jak Olaf.
Proszę, o, przepraszam, Ronsia. Stitch, panie Stitch.
Ty, no.
Dobrze, Martyno, wybieraj.
No to tak. Prawo, prawo, zdecydowanie w prawo.
Mm.
Jezu.
Lewo.
W lewo chyba, moim zdaniem.
Lewo.
Ty, tak my?
Ale, poczekaj. A nie, dobra, nie, nie, jednak prawo, jednak prawo, bo ty, ty, ty miałeś ten wiersz.
Nie!
Nie, to nie on?
Nie, to nie on.
Nie.
On ma takie szpony, że cię może skrzywdzić. To jest
To
No właśnie.
niedozwolone.
No, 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 no to lewo, no to lewo.
są szpony dobre.
Yy, lewo.
Brawo!
Brawo.
Brawo.
No musiałaś to,
A nie
Ale on jest
brawo, to jest...
mieliśmy mieć pięciu?
taki mały.
A chyba tylko czterech mamy.
No to niech będzie czterech. Teraz tą czwórkę zapraszamy tutaj.
No wiem, no fajny jesteś. A nie mogę ze wszystkimi pójść na randkę?
No fajnie. No, on jest słodki.
No wiem, no.
No.
Ale... Poczekaj, ja muszę...
Dobrze się zastanów.
Ja, ja muszę obok niego stanąć. Chodź tutaj, chodź tutaj. O Boże, nie. Y, y, przepraszam cię, jesteś bardzo fajny, ale musisz pójść na lewo. Przepraszam, wybaczysz?
Ja też na lewo?
Ja, ja muszę wzrostowo. Wstań tutaj, Groot, obok mnie. Y, y.
No tak.
Kurde, z takim to bym się pokazała. Lufer to nie jest taki niski. <laughs> No zobacz, no chyba fajnie, co nie?
No. No tak, myślę, że... No to...
Kurde.
Fajnie, fajnie, no.
Dobrze, Martyno.
Ale on mi nawet nie powie, że mnie kocha.
No przecież mówi, no, ale...
No ale nikt inny nie zrozumie niż my.
No ale... No ale ty... Ale najważniejsze, że ty go rozumiesz.
I Rocket. No ale... Przepraszam, ale lewo.
A co jak on urośnie?
No właśnie, przecież on rośnie, a później zmaleje.
No właśnie.
Nie oglądałaś filmu?
A no tak, Boże, zapomniałam.
No i później będę się musiała nim
No dobra.
Dobrze, cicho!
opiekować jak jakimś dzieckiem.
Zostało ostatnich dwóch kandydatów.
Mm. Kurde, kogo?
Wybierz mądrze.
No wybieraj, wybieraj.
Bo ja, ja lubię Rocketa, on mi się zawsze podobał.
No kurde, no widzisz, ale... No musisz wybrać kogoś nowego, to z dwójką nie pójdziesz.
A nie mogę z dwójką pójść na randkę?
Noż chyba oszalałaś, dziecko drogie.
No czemu nie? Znaczy, no tak po kolei. Najpierw on, później on, później znowu on, później znowu on, później znowu on, później on.
Zaraz cię w domu zamknę i nie będzie żadnego chłopaka. Nie ma żadnego planu B.
Oho.
Mamo, wybacz, ale wybieram ich dwóch. Dobra, ko- kończę odcinek.
O, piona Rocket.
Pa, pa, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Pa!
Zostaw ją.
Pa!
Pa! Łeb ci obtrąbię zaraz!
Uciekaj!
Tylko spotkam, złapię cię za te nogi i blade.
Uciekaj. Szybko.